Ksiądz Andrzej Augustyn, proboszcz parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krynicy-Zdroju. Już po raz trzeci nasza wspólnota parafialna organizuje wystawę w Domu Świętego Józefa, w naszej pracowni Dobra. Tym razem jest to wystawa malarska pana Grzegorza Giermka. Mam nadzieję, że ci, którzy nas oglądają, czy może odwiedzają Słotwiny, pamiętają, że dokładnie rok temu w nowo wyremontowanej, przynajmniej części pracowni Dobra, zorganizowana była wystawa w okresie zimowym obrazów pana Eugeniusza Molskiego, artysty z Nowego Wiśnicza. Jego Madonny i anioły tutaj zdobiły nasz wnętrze byłego budynku, byłego domu parafialnego Połemkowskiego, obecnie Domu Świętego Józefa. W okresie letnim wystawa była poświęcona w dużej mierze aniołom, ale wykonanym z drewna. To też mam nadzieję, że niektórzy podczas wakacji tutaj dowędrowali, przyszli, mogli zobaczyć przepiękne anioły wykonane przez panią Zofię Tabaszewską z Bielska Białej. Natomiast w tym roku, obecnie w sezonie zimowym, dokładnie 9 grudnia miał miejsce wernisaż tych ikon, obrazów, które tutaj się znajdują, które mamy obecnie w pracowni Dobra. Cała wystawa zatytułowana jest Wokół ikony, ponieważ na pewno znawcy i specjaliści będą zwracali uwagę i zadawali pytanie, czy to jest faktycznie ikona. Ja tutaj tylko powołam się na pana Grzegorza, na tego artystę, który przygotował tę pracę, który mówi, że przede wszystkim ikona jest dla niego inspiracją ikony i w dużej mierze jest to jego twórcze malarstwo. W sumie mamy 27 jego dzieł malarskich, które, tak jak tutaj widzimy, można zwiedzać u nas obecnie przez cały sezon zimowy. Cieszymy się, że właśnie turyści, którzy nie tylko przychodzą na narty, ale i też chodzą po tych naszych górkach, Odwiedzają kościół zabytkowy i też tutaj zerkają, przychodzą zobaczyć tą wystawę. Autorem tych wszystkich prac, które tutaj u nas się znajdują, jest pan Grzegorz Giermek. Pochodzi z Wadowic. Jest to taki bardzo interesujący artysta krakowski, który, tu przytoczę parę słów z jego wypowiedzi, bo to też oddaje takiego ducha. W swoim malarstwie poszukuje światła, powietrza, wartości przemijającej chwili, jej radości i energii, która jest tu i teraz, w plenerze, w przeżywaniu ciepła tego świata. Więc z naszego artysty bije to ciepło. Mam nadzieję, że jeśli będzie finisaż naszej wystawy, to będzie końcem lutego, to pan Grzegorz już został zaproszony, więc gdyby ktoś był, to serdecznie zapraszamy. Natomiast jeśli chodzi o same te jego dzieła, które znajdują się na wystawie, to też chciałbym uściślić. Nazwa wystawy jest Wokół Ikony, a więc sam autor w ten sposób mówi o tej wystawie konkretnej. Ikony są najczęściej nie tyle kopiami, co bliskimi oryginału interpretacjami ikon bizantyjskich, staroruskich i greckich. I dodaje, wtopione w strukturę drewna z wibracją, złocem wyciszone, pozorowaną starością. To tak o tych swoich dziełach mówi właśnie sam autor. Ja nie ukrywam, że tu usiadłem wokół takich ikon, które są o tyle niezwykłe, że też oddają charakter pasyjny Pana Jezusa. Większość ikon to głównie kojarzymy z ikonami maryjnymi czy postacią samego Chrystusa. Natomiast zawsze dla mnie takie wrażenie robią ikony, które przedstawiają no, mękę i umieranie Pana Jezusa na krzyżu. Jest tu takie właśnie dzieło Ukrzyżowanie Chrystusa, które no, zrobi wrażenie. Chciałbym zaprosić może szczególnie mieszkańców Krynicy, bo czasami zapraszamy gości, a takie mam poczucie, że czasami nawet kryniczanie nie wiedzą, że jest taka wystawa, taka czy inna. Gdzieś w sercu wiele osób tu z Krynicy pochodzących czy z okolic ma wpisane to pragnienie przeżywania swojej religijności przez pryzmat ikon, więc chciałbym tu zaprosić do nas, aby rzucić okiem na tą wystawę, samemu też kunszt malarski ocenić pana Grzegorza, ale też jeśli by ktoś chciał, to ukierunkuję i też można może jakiś obraz nabyć, to już w zależności jak to autor będzie mógł sprzedać. Niemniej jednak cieszymy się właśnie tym celom takim wystawowym też ta pracownia dobra miała służyć i służy i mam nadzieję, że Poszczególne sezony, czasami letni, zimowy, to będzie tu możliwość zobaczenia tych wystaw. Jako stała wystawa to też można przyjść poza sezonem, czy zimowym, czy letnim i zobaczyć wystawę fotografii, bo tutaj tak normalnie na stałe w tej przestrzeni, która jest drewniana, która jest jakoś wyeksponowana, umieszczamy specjalne tablice z fotografiami. Są to fotografie, które się zachowały z okresu powojennego, dotyczące też takich różnych uroczystości liturgicznych, komunii świętych, wesel tej naszej społeczności słotwińskiej. Bo też chcemy pamiętać o tym, że tutaj już od 70 lat po osiedleniu mieszka bardzo konkretna społeczność, która już ma własną też historię. Serdecznie zapraszamy.